Wyobraź sobie, że pewnego dnia w sercu śląskiej ziemi, pod Tarnowskimi Górami, ginie bez śladu cały pociąg kopalniany wraz z całą załogą. W dziewiętnastym wieku, w gęstwinie podziemnych korytarzy kopalni srebra, nagle zniknęła lokomotywa z wagonikami, przewożąca urobek i kilku górników. Poszukiwania trwały tygodniami. Ściany korytarzy przeczesywano centymetr po centymetrze, nasłuchiwano odgłosów, szukano jakichkolwiek śladów. Nie znaleziono jednak ani kawałka metalu, ani śladu ludzi. Legenda głosi, że pociąg wjechał w nieodkrytą odnogę kopalni, która nagle się zawaliła, odcinając drogę powrotną i pochłaniając wszystko. Inni twierdzą, że podziemne wody, które często zalewały kopalnię, pochłonęły cały skład wraz z załogą. Do dziś podczas nocnych zwiedzań podziemi niektórzy słyszą odgłosy stukotu kół i cichy szept, jakby duchy zaginionych górników próbowały opowiedzieć swoją tragiczną historię. Czy tajemnica pociągu z Tarnowskich Gór kiedykolwiek zostanie wyjaśniona, czy na zawsze pozostanie mroczną zagadką śląskiej ziemi?